Już na płatkach śniegu przefrunęły święta. Teraz wszystkie dzieci marzą tylko o prezentach. Sanie Mikołaja dzwonią dzwoneczkami. Święty Mikołaju, bądź już wreszcie tutaj z nami. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę to względny lud, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł. Święty Mikołaju, my ci pomożemy, wszystkie prezenty szybko dzieciom rozniesiemy. Zatem pod choinką siądziesz razem z nami, też swój prezent znajdziesz w pięknym koszu z paczuszkami. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę to względny lud, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł. Wesołych świąt! Puk, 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 do drzwi stuka ktoś. Klik, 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 radośnie dzwoni gość. Otwieram drzwi, to jesteś ty. Czekałem wiele dni, więc usiądź tu i ogrzej się, a ja zaśpiewam ci. Mój kochany Mikołaju, cały rok czekałem. Byłem bardzo, bardzo grzeczny, bardzo się starałem. Mój kochany Mikołaju, cały rok czekałem. Byłem bardzo, bardzo grzeczny, bardzo się starałem. Ha, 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 uśmiech miło brzmi, hi, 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 radośnie dzisiaj mi. Otwieram zbór prezentów sznur, przyniosłeś wiele mi. Cieszę się, tak miło jest, zaśpiewam znowu ci. Mój kochany Mikołaju, cały rok czekałem. Byłem bardzo, bardzo grzeczny, bardzo się starałem.
Mój kochany Mikołaju, cały rok czekałem. Byłem bardzo, bardzo grzeczny, bardzo się starałem.
Ta piękna piosenka, blask kolorowej choinki wprowadzają nas w inny, niecodzienny nastrój. Zbliżają się tak ulubione przez wszystkich święta Bożego Narodzenia, najpiękniejsze ze wszystkich świąt w roku. Pomimo tego, że ten rok jest dla nas wyjątkowo trudny, oderwijmy się na chwilę od kłopotów dnia codziennego. Posłuchajmy poezji kolęd i piosenek świątecznych w wykonaniu uczniów Szkoły Podstawowej w Myśliwcu.
Grudniowa piękna noc z kolędą przyszła do nas. Grudniowa piękna noc, przez ludzi wymarzona. I wokół cały świat pierzyną otuliła, zmieniła w bajkę sad i kwiaty zapaliła.
Kiedy wieczór jest zimowy, chaty w śniegu drzemią, nastrój dziwny, wyjątkowy snuje się nad ziemią. Lecz najmilszy, wigilijny wieczór przed świętami jest tak piękny, taki inny, tak oczekiwany.
Bez choinki, bez jej bajkowego wdzięku nie wyobrażamy sobie świąt. To zielone drzewko wnosi do naszych domów nastrój spokoju, radości. Przy nim skupiają się marzenia i nadzieje, łagodnieją obyczaje.
Od stóp po czub przebrana, prawię zaczarowana, od świeczek ochotliwych kołyszę się po ścianach. Zaczarowana prawię cała w strój się pawię, w kaczuszki, w papuszki, rozkrzyczane w zabawię. I złota oto orzech, dojrzały o tej porze, złoci się tak, jak tylko najpiękniej może. Wesołych i zdrowych świąt!
Zielone gałązki, a na każdej świeczka. W stroiku z bibułek stoi choineczka. Gdy zaświeci gwiazdka między gałązkami, wesołą kolędę dla niej zaśpiewamy.
I'm a little star hanging on a tree. See the little children dance around me. Tra-la-la, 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 la-la-la, tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la. I'm a candy stick hanging on a tree. See the little children dance around me. Tra-la-la, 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 la-la-la, tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la. I'm a pretty angel hanging on a tree. See the little children dance around me. Tra-la-la, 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 la-la-la, tra-la-la, Tra la la, tra la la la. I'm everything light hanging on a tree. See the little children dance around me. Tra la la, tra la la, tra la la, la la la, tra la la, tra la la, tra la la la.
Roziskrzona choinka, ułożone pod nią prezenty. Ciche melodie kolęd wzbogacają nas w przeżycia, do których zawsze będziemy chętnie wracać w wspomnieniach. Najskromniejszy nawet upominek ma w sobie w ten wieczór wartość wyjątkową, stając się symbolem łączącej ludzi miłość i przyjaźń.
To właśnie tego wieczoru, gdy mróz, śnieg, gwiazdka na dworze, przy stołach są miejsca dla obcych, bo nikt samotny być nie może. To właśnie tego wieczoru, od bardzo wielu wieków, pod domem tkliwej kolędy, Bóg się rodzi w człowieku.
Łamię się z wami dziś opłatkiem białym, wy wszyscy moi dalecy czy bliscy, wy, co za błędnej gwiazdy ideałem, po świecie się rozproszyli całym. Łamię się z wami dziś opłatkiem białym.
Pamiętaj, będą ludzie samotni, opuszczeni, niepotrzebni nikomu i nikt z nimi słowa nie zamieni, nie zaprosi do swego domu. Weź do ręki biały opłatek, choćby nawet nie miał go z kim dzielić, i życz całemu światu, niech się wszystkie serca rozweselą.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, all the Virgin Mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round your Virgin Mother and child, holy infant, so tender and mild, Sleep in heavenly peace. Sleep in heavenly peace. Merry Christmas!
Ci, którzy lubią coś wspólnie tworzyć, by coraz pełniej być sobą, pragną dziś szczerze życzenia złożyć wielu im bliskim osobom.
Ojcom spełnienia planów i marzeń, sukcesów w różnych zawodach, osiągnięć w sporcie i miłych wrażeń i niech im sprzyja pogoda.
Matkom, by miały trochę wytchnienia i mniej kłopotów codziennych, by też spełniły się ich marzenia w dzieciach rozsądnych i dzielnych.
Rodakom w Polsce i w innych krajach ziemi spokojnej i żyznej, szczęśliwych lotów tym, co ratują pomyślności ojczyźnie.
I życzę również całemu światu tego, co wszystkim potrzeba. Ładu, uśmiechu, słońca i kwiatów, braterstwa, pracy i chleba.
Żeby już zawsze pokój panował i więcej wojen nie było, żeby świat ludziom przyszłość zbudował jasną i trwałą przez miłość.
Jak obyczaj każe stary, według ojców naszej wiary, pragnę złożyć Wam życzenia w dzień Bożego Narodzenia. Niech ta gwiazda betlejemska, która świeci Wam od mroku, zaprowadzi Was do szczęścia w nadchodzącym nowym roku.